Cześć, dzień dobry. Chciałam przeczytać fragment z jednej z książek Vadima Zelanda, czyli Transerfing rzeczywistości, dotyczący, dotyczący czego to było? Napięć. O, tego szukałam w tych książkach, bo tak sobie przypomniałam, że gdzieś to tam jest. A znalazłam zupełnie coś innego. Znalazłam fragment o epidemii. I, no i postanowiłam ten fragment przeczytać, bo No bo jest na czasie, tak? Zeland w ogóle ma świetne koncepcje i jeżeli tylko interesują Cię poszukania, poszukiwania właśnie różnych i zagłębianie się w różne koncepcje, w różne sposoby widzenia, jak to ten nasz wszechświat funkcjonuje, no to Zeland w tym jest naprawdę świetny. Ja nie mówię, że trzeba we wszystko wchodzić z taką wiarą jakby i robić z tego religię. Natomiast dla poszerzenia świadomości, dla uelastycznienia myśli, no czemu nie? Fajnie. Fajnie się to czyta. Tomów jest w ogóle chyba osiem i jeszcze taki jeden dodatek, gdzie to jest właściwie kurs, który, który z Zelandem książkowo można odbyć. Bardzo ciekawy, bardzo rozwijający. Jeszcze raz pokażę. To jest taka, taka książka. Zapraszam, bo to się naprawdę dobrze czyta. Przeczytam fragment o epidemii, ale od razu zaznaczam, że no Zeland w pierwszym akapicie się pomylił, bo opisuje rzeczywistość, która niby nie miała nastąpić, a właśnie w niej żyjemy, czyli w maseczkowym świecie. Co do reszty, no to już będą twoje własne refleksje. Epidemia. Pewnie pomyślisz, że gdzie jak gdzie, ale w tej materii nie ma mowy o jakichś liniach życia. Tak, bo tam wcześniej było o liniach życia. Człowiek zaczyna chorować, bo został zarażony. I będziesz mieć rację, ale tylko w tej mierze, że człowiek pozwolił się zarazić. Wcale nie chcę powiedzieć, że należy chodzić z jałową maseczką na twarzy. Nie uchroniłoby to przed zachorowaniem. Nie wierzysz? No cóż, czysto spekulatywnie nie jestem w stanie tego dowieść, jak i wszystkiego, o czym piszę w niniejszej książce. Ale przecież ty nie będziesz chodzić w sterylnej masce w czasie epidemii grypy, by sprawdzić tę tezę. Te. Dlatego też będę po prostu mówić to, co wiem, a wierzyć czy nie, zdecyduj sam. Tak więc odsłaniamy historię choroby. Przyczyna choroby. Twoja dobrowolna zgoda na uczestnictwo w grze o nazwie Epidemia. Wszystko zaczyna się od pogłosek, że epidemia, powiedzmy grypy, już gdzieś szaleje. Każdy normalny człowiek wie, że grypa łatwo przenosi się drogą kropelkową, więc ty, jak każdy inny, dopuszczasz do siebie myśl, że może to się każdemu przydarzyć. W głowie od razu pojawia się film o tym, jak to masz temperaturę, kaszlesz i kichasz. No i od tej chwili jesteś częścią gry, ponieważ emitujesz energię myśli na częstotliwości destrukcyjnego wahadła.
Właśnie Zeland jest specjalistą od wahadeł. To właściwie cała ta książka jest wahadłom poświęcona. Podświadomie zaczynasz szukać potwierdzenia tego, że epidemia atakuje, a twoja uwaga zaczyna działać w sposób wybiórczy. Ze wszystkich stron zaczynają otaczać cię kichający ludzie. Oni są zawsze, tylko wcześniej nie zwracałeś na nich uwagi. W pracy i w domu co jakiś czas ktoś nawiązuje do tego tematu. Twoje przypuszczenie, że epidemia atakuje, znajduje nowe potwierdzenia, nawet jeżeli ich specjalnie nie szukasz i temat cię nieszczególnie obchodzi. Wszystko dzieje się jakoś samo przez się. A ja to w stu procentach potwierdzam, dlatego że przećwiczyłam to. I jak byłam w ciąży, to nagle się okazało, że ja widzę tylko i wyłącznie kobiety w ciąży. W ogóle inni ludzie nie istnieli. Nagle spotykałam po prostu wyłącznie kobiety w ciąży. No więc taka jest siła myśli, nawet podprogowo. Jeśli od tego samego początku gry, jeśli od samego początku gry nastroiłeś się na częstotliwość destrukcyjnego wahadła, twój związek z nim będzie coraz silniejszy, niezależnie od świadomego uczestnictwa. A jeśli nie masz nic przeciwko temu, by pochorować lub masz poczucie, że i tak choroba cię nie minie, to jesteś najaktywniejszym poplecznikiem wahadła. Albo zdecydowałeś, że nie zachorujesz i wmawiasz sobie, że jesteś całkowicie zdrów, wówczas tak się stanie i nie zachorujesz. Nic z tego. Myślisz o chorobie, a więc nadajesz na częstotliwości choroby. Kierunek myśli za czy przeciw nie ma znaczenia. Innymi słowy, jeśli próbujesz umocnić się w przekonaniu, że nie zachorujesz, to od razu dopuszczasz do siebie taką możliwość i żadne zapewnienia nie pomogą. Słowa wypowiedziane na głos są po prostu zawirowaniem powietrza. Słowa te wypowiedziane w duchu są w ogóle niczym, a wiara to silna, choć bezgłośna energia. Nie uchroni cię nawet zrobienie szczepionki. Tak czy inaczej, swoje odchorujesz w taki czy inny sposób. Pierwszy objaw choroby stawia cię przed wyborem, czy w końcu zachorujesz, czy nie. Słabo się sprzeciwiasz i w końcu godzisz się z chorobą. To zaś na dobre koryguje twoją emisję i przechodzisz na linię życia, w której choruje się na całego. Induktywne przejście zaczęło się w chwili przyjęcia wahadła. Jeśli faktycznie masz gdzieś całą tę epidemię, przejście nie zaistnieje. Albo jeśli jesteś na urlopie, nie rozmawiasz z nikim, nie słuchasz wiadomości i nic nie wiesz o e, epidemii, wahadło cię nie ruszy. Chybi ono jakby w pustkę. Czy myślałeś nad tym, dlaczego lekarze nie zarażają się od chorych? Wielu śmiało pracuje nawet bez masek. To nie dlatego, że są zaszczepieni. Nie, nie da się zaszczepić na wszystkie choroby. Rzecz w tym, że lekarze również aktywnie grają w grę wahadła choroby, lecz przydzielono im całkowicie inną rolę. Dla porównania poobserwuj przy okazji zachowanie stewardess w samolocie. Te dobre wróżki stanowczo zalecają wszystkim podróżnym, by zapinali pasy, a same fruwają, jakby mogły w razie katastrofy zawisnąć w powietrzu niby kolibry.
A co z niemowlętami zarażonymi H I V? Spyta skrupulatny czytelnik. Czyżby one też emitowały energię przejścia? Po pierwsze, rozpatrujemy tutaj kwestię epidemii jako tendencji. Po drugie, nie próbuję nawet udowodnić, jakoby nie istniało żadne zarażenie, tylko sama emisja myśli na częstotliwości choroby. Transerfing to nie dogmat i nie ostateczna instancja prawdy. Żadnej idei nie wolno wynosić do poziomu absolutu. Można jedynie przyjmować do wiadomości prawidłowość. A prawda zawsze leży gdzieś po środku, gdzieś, gdzie dokładnie nie wiadomo. Zeland napisał tę książkę, już ci powiem, ona w Polsce została wydana w dwa tysiące dziewiątym roku, a on ją napisał w dwa tysiące szóstym, więc w ogóle jeszcze nie było, nie było, że tak powiem, słowa o covidach i tych innych. No i tak jak mówię, można się zgodzić um, z jakąś koncepcją albo nie, no ale jest to koncepcja, warto ją rozważyć, tak? I tylko dlatego to czytam. Um, tak się zastanawiam, czy jeszcze przeczytać coś o panice, bo tutaj jest, no ale ponieważ część osób panikuje, no to, no to przeczytam o panice, okej. Jest to najintensywniejsze i najszybsze przejście indukowane. Panika najbardziej kontrastowo podkreśla wszystkie jego cechy. Po pierwsze, skręcenie spirali odbywa się bardzo chwytliwie, ponieważ sygnał o rzeczywistym niebezpieczeństwie rozbrzmiewa zawsze niezmiernie przekonująco i człowiek natychmiast włącza się do gry destrukcyjnego wahadła. Z tego też powodu wzrost drgań wahadła następuje bardzo szybko, wręcz lawinowo. Po drugie, człowiek niemal całkowicie traci nad sobą kontrolę, czyli zmienia się w czuły odbiornik, będący jednocześnie aktywnym przekaźnikiem drgań wahadła. I w końcu samo wahadło znajduje sobie świetne, materialne urzeczywistnienie w postaci tłumu. Niestety wszystkie te czynniki czynią niezmiernie trudnym stłumienie wahadła lub jego ominięcie. Człowiekowi w tej chwili nawet do głowy nie przyjdzie, by myśleć o sposobach walki z wahadłem. Jednak jeśli zapanować nad sobą i nie ulegać panice, można z dużą dozą prawdopodobieństwa ocalić życie sobie i bliskim. Na przykład na tonącym statku zawsze powstaje skupisko obok kilku szalup ratunkowych, podczas gdy szalupy znajdujące się w pobliżu stoją puste. A przecież wystarczy zaledwie moment, by rozejrzeć się dookoła. Ale na tym polega przewrotność induktywnego przejścia. Działa ono jak lej zasysający wszystko, z czym zetknie się choćby krawędzią. Tutaj y, Zeland, pisząc o wahadłach, on bardzo dogłębnie to wyjaśnia, no bo po to jest te dwieście stron. Um, I tak w skrócie, bo nie chcę teraz czytać o wahadłach, tak w skrócie, jakby wahadło jest symbolem, czy też ono symbolizuje wszystko, z czym mamy do czynienia w życiu. Czyli każdy nasz problem, każda, problem, nie problem, każda sytuacja, każdy obszar, każda idea, każda choroba i tak dalej, i tak dalej, wszystko, czego, o czym byśmy nie wspomnieli, ma swoje wahadło. I to wahadło krąży. I czy myślimy o tym pozytywnie, czy negatywnie, to w kontekście działania wahadła nie ma w zasadzie żadnej różnicy, bo i tak, i tak o tym myślimy, więc zahaczamy przynajmniej o krawędź tego wahadła, więc ono ma szansę nas w którymś momencie porwać i jak gdyby pobujać. Zeland podaje tutaj, wyjaśniając całą jak gdyby koncepcję tych wahadeł bardzo dokładnie, podaje tutaj taką wskazówkę, że tylko pewnego rodzaju pustka, um, właściwie nie emocji, trudno powiedzieć, pu- pustka mm, myśli, emocji, a bycie obserwatorem może bardziej niż aktywnym uczestnikiem w pewnym sensie odbiera wahadłu moc zagarnięcia nas. To jest tak, jakby ktoś chciał wybić okno, rzucając kamieniem przez otwarte okno. No jak okno jest otwarte, to kamień przeleci i jakby nic się z tym nie stanie dalej. To tutaj jest podobna koncepcja. Bądź na tyle jakby pusty na to, na tyle wyluzowany, na tyle otwarty, jak właśnie to otwarte okno i wówczas wahadło no siłą rzeczy będzie cię musiało no nie tyle ominąć, co przelatując nie zahaczy o ciebie. Może tak najkrócej, najbardziej symbolicznie to wyjaśniając, ale jeśli chcesz wiedzieć, jak to jest tak krok po kroku, no to dwieście stron Vadim Zeland do poczytania. Ym, chciałam przeczytać jeszcze o polu informacji, ale, ale może przeczytam o tym następnym razem. Dzisiaj będzie krótko, tylko było o epidemii. No okej. Okay. Mówię, to jest jedna z koncepcji, możesz wierzyć, a możesz to po prostu przyjąć jako pewnego rodzaju ćwiczenie uelastyczniające w myśleniu o rzeczywistości. I może akurat jakaś inspiracja spłynie w związku z tym. Na razie, pa pa.